Okej, hej, cześć, siemanko, z tej strony leiziYT, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, tak, powróciła seria z Minecraft, może jeszcze przed samym stworzeniem świata i przed samą rozgrywką. Poproszę was o zasubskrybowanie mojego kanału, ponieważ subskrypcja bardzo pomaga w robieniu lepszych, kolejnych materiałów dłuższych. I bardzo chciałem podziękować wam za te subskrypcje, za, za tych widzów. Polajkować oraz skomentować film, jeśli wam się spodoba. Mówię, to również pomaga w, w robieniu in, innych, lepszych filmów. No i co, może nie gadajmy tyle, tylko od razu przechodźmy do robienia świata. Tak, jak już kiedyś mówiłem, Minecrafta na moim kanale miało nie być, miał być, przynajmniej był skraszowany, był zlagowany. No i normalnie Minecraft. Spoko, mamy Minecraft. I tak, pewnie spytacie się, jak będzie nazywać się ta seria. W tym też była nazwa serii, o której, o której po prostu nie wpisywałem. Będzie to Minecraft reaktywacja. Czemu reaktywacja? Każdy już może się powoli domyślać. Tutaj wpiszmy jakikolwiek randomowy seed. Nie to, że... Czekajcie. Nie to, że, że, że nie wiem, że mam jakiś już seed wybrany i się go nauczyłem. Nie. To jest w pełni randomowy seed. Pewnie spytacie się, po co wziąłem mapę początkową oraz skrzynię bonusową. Z powodu tego, iż czasami możemy zrespić się na wyspie bez drzew, a pewnie na wyspie bez drzew będziemy daleko sporo, będziemy sporo oddaleni od jakiejkolwiek innej wyspy. O, może tak to powiem. No i co jest? I jest ładny biom. Mam szczególnie dwa ładne biomy. No, jak widzimy, już mamy ryby. Inne takie. Poczekajcie, tak. Mamy drewniany kilof. Mamy oczywiście pochodnie, zabieram ze sobą pierwsza pochodnia. Yy, I tak, pewnie spytacie się, jakie są plany na tą serię. Powiem wam tylko jedno. Plany są gigantyczne. Począwszy od, od jakichś tam pierdół typu automatyczna farma owiec po naprawdę wielkie projekty typu latające wyspy i inne takie. No ale to już czas pokaże, czy, czy te świnie miały zawsze tak nogi? <laughs> No dobra. Yy, ale to już czas pokaże, czy, czy, czy zdoła nam się wszystkie zrobić. Oj, tutaj mam już nawet.
Pork chopa. Mm. I teraz tak, jak wejść? Mm. Powiem jedno, na, na wersji Pocket Edition na pewno ten auto jump pomaga. No i chyba mamy już... Yy, mamy już trzy wełny. W ogóle brązowa owca. Ciekawe by było, jakbyśmy spotkali różową owcę, bo no to jest dosyć rzadkie zjawisko. O, kolejna brązowa owca. Tu już mamy... Szczerze nie wiem, co to. Aha, jakieś takie... Nie wiem, jakieś takie bajorko, coś, coś w tym stylu. No, widzę, że już bardzo ładny świat się yy, wczytał. No dobra. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, takie przysłowie tak zwane. Wiesz co, może w stronę na razie nie idźmy w stronę, yy, w stronę... Ciekawe, czy tam coś było. Ale tam jak już coś, to później. Mm, ciekawe, czy coś by było właśnie mm, tam na tej tajdze. Bo wątpię, że dzisiaj znajdziemy, nie wiem, coś typu wioska, coś w takim stylu. O, tu już mamy kobla nawet, a wiesz co, aż sobie kobla tego wykopę, bo nigdy nie wiadomo, czy, czy jeszcze gdzieś trafi się jakaś kopalnia i... No i może być wtedy słabo. A i tak pewnie pierwszy, pierwsza ta noc, pierwszy dzień. No, pierwsza noc. To będzie mieszkanie w jakiejś podziemnej dziurze. Więc już wolę sobie tego po prostu nakop- nakopać tyle, żeby mi starczyło. Dobra. Yy, ile mam? Siedem? Czekajcie, jeszcze jedno sobie wezmę. Dobra, już mam na jakikolwiek piec. Spoko. Idziemy dalej. Te świnie chyba zawsze tak nogi miały. O, i tutaj już kolejny ładny biom. Mhm. Mm, na pewno to... Znaczy od nowa. Zależy mi w biomach najbardziej na, na tym, aby były po prostu one kolorowe, ładne. Czyli nie takie coś jak ten... O, mamy właśnie jaskinię. Mówiłem, że nie będzie, no ale... Oj, bym wpadł jeszcze, to bym się zdziwił. Nie chodzi mi na przykład o taki las kwiatów, tylko różno, różno, różne występowanie biomów. O, to, to chciałem powiedzieć.
Co w ogóle myślicie o, o tym, by stworzyć serię Przebudujmy to, czyli nie wiem, przebudowywanie typowych dla Minecrafta struktur i robienia z nich czegoś nowego? Mi osobiście ta seria już sama, sama tak w nazwie przypadła do gustu, ale w ogóle dynie, dynie są czymś za, rzad, za, rzadkim, rzadkim w Minecraft, o ile dobrze słyszałem. A po aktualizacji, po aktualizacji yy, dynie już nie mają twarzy, tylko, tylko są same jakby całym blokiem takim jednym osobnym. Bo jakby ta dyniowa latarnia... O, krowy. Krowy są krowy. Bo jakby ta dyniowa... Nic nie... Nie, jest mięso jedno. Bo jakby ta dyniowa latarnia i dynia to są dwa osobne bloki. O, jest skóra. I idziemy dalej przed siebie w tamtą stronę gdzieś coś. No i już się zaczęło. Poczekajcie, zróbmy sobie najpierw crafting. Yy, crafting i... Wiecie co? Ja już coś myślę, że tutaj osiądziemy tak na tą chwilę. Czy jest tam sobie coś ciekawego? Hmm, nie wiem. Może być, może nie być. Yy, tutaj sobie na razie dajmy crafting. Wkopmy chyba się już tutaj nawet od razu, bo innego miejsca na, na bazę nie widzę. Hmm. Tak, o, albo ta góra. Ta góra też spoko wygląda, tylko... No właśnie. Mały problem, bo trzeba będzie przez, przejść przez wodę, ale to już zawsze się da jakoś pominąć. Yy, no i tak. Chodźmy tutaj. Się wkopmy już. O, już od razu mam kobra, spoko. Mi się to bardzo podoba. Myślę, że wybudujemy sobie na razie taki pokoik mały trzy na trzy. A później już to, to się będzie jakkolwiek rozwijać. Najbardziej ubolewam nad tym, iż nie ma tej naturalnie spotkanej wioski. No i już mamy jakiś tam dom. Ja no mówię, najbardziej ubolewam nad tym, że nie ma tej takiej... No to, o Jezus, już mi się... A, w sumie jest sam dirt, no to... No to nie stanowi jakby większego kłopotu.
Aha, przecież my mamy już łóżko, no co ja robię? No ale w sumie i tak nam jest jakiś domek potrzebny. Najpierw zróbmy sobie mm, drzwi. Tak, drzwi. Teraz zróbmy sobie piecyk. Piecyk postawmy, no nie wiem, gdzieś tu. I od razu sobie przypalmy, co tam mamy. No dobra, zróbmy to nad deskami. Czymkolwiek, żeby, żeby, żeby po prostu było jedzenie. No a księżyc już powoli... Księżyc. Słońce już powoli zachodzi. A księżyc będzie powoli wschodził. Dobra. Takie drzwi. Powiedzmy, że jakoś to nam musi wystarczyć. No i tak. Yy, mam... O, już sporo się nam tego poprzepalało. Ale wiecie co? Z przyzwyczajenia, że muszę stawiać pochodnie, postawiam sobie gdzieś tutaj. Dobra, mamy to. Mamy teraz, będziemy mieli przynajmniej łóżko. Łóżko, spoko. Nigdy nie chcę się do końca skraftować. No ale spoko, już, już mamy łóżko jakieś tam. Wiecie co, zjadłem sobie to i... I bym jeszcze na szybko chyba tam pobiegł, chociaż... Wiecie co, gdzieś tutaj sobie jeszcze po, pobiegnę, zobaczę, czy... Czy opłaca nam się jakby dalej iść, czy, czy gdzieś tutaj, nie wiem. O, tam może być coś. Z tyłu za nami. Hmm. No ładne tereny. To trzeba przyznać. Wow, naprawdę ładny teren. Tam gdzieś pójdziemy w następnym odcinku, o ile nie, nie będzie następny odcinek z kopalni. Hmm. A ja już chyba powoli będę kończył, bo nie chcę, żeby to był jakiś taki strasznie długi odcinek. Tu jest gdzieś nasza baza. Gdzieś tu. Chyba. Tu. Yy, bo nie chcę, żeby tu był jakiś taki długi odcinek strasznie. Mm, odcinek już na, najpewniej będzie jutro, ale jeśli nie będzie go jutro, to będzie pojutrze. Hmm, co mogę dodać więcej? Pod koniec jeszcze odcinka mogę was poprosić o zasubskrybowanie mojego kanału, o polajkowanie oraz skomentowanie tego filmu, jeśli wam się spodoba. Yy, więc co? Ja już idę powoli spać. My widzimy się jutro albo pojutrze. Więc hej, cześć, siemanko. Z wami był leiZyT.